W Solcu Zdroju powstanie system basenów z wodą siarkową, pomieszczenia do zabiegów hydroterapeutycznych i odnowy biologicznej. Umowę na dofinansowanie tego nowatorskiego projektu świętokrzyskiego SPA podpisali marszałek Adam Jarubas, członek zarządu województwa Kazimierz Kotowski oraz wójt gminy Solec Zdrój Adam Pałys.
Ja myślę, że rzeczywiście będzie to perełka dla województwa świętokrzyskiego, która doda splendoru nie tylko regionowi Ponidzia, gminie Solec regionowi będzie, ale również całemu województwu.
Bardzo się cieszymy. Projekt jest nowatorski z kilku względów. Z jednej strony warto zwrócić uwagę, że jest realizowany w partnerstwie publiczno-prywatnym. Czyli tak naprawdę gmina podejmuje tylko wysiłki organizacyjne, podpisuje umowę z koncesjonariuszem, czyli z prywatnym przedsiębiorcą, który dokłada połowę do środków unijnych i powstaje kompleks basenów mineralnych o wartości 20 milionów złotych w Solcu Zdroju. To może być skuteczna, fajna promocja regionu świętokrzyskiego jako regionu, który chce być postrzegany jako region bardzo atrakcyjny turystycznie. Tego rodzaju inwestycje wzmacniają jeszcze i tworzą warunki do tego, że możemy zapraszać jeszcze więcej turystów, osób, które chcą przyjechać po zdrowie tutaj do regionu świętokrzyskiego. I tutaj gratulacje dla samorządu Solca, że potrafi z jednej strony przygotowywać inwestycje i realizować je tak naprawdę w systemie bardzo atrakcyjnym, bo bez wkładów własnych inwestor dzisiaj włoży połowę, czyli ponad 10 milionów do tego projektu, a będzie sobie rozliczał to w ramach pożytków na przestrzeni 25 lat, ale cały czas będzie to własność samorządu gminy i warto o tym pamiętać, warto polecać innym taki model prowadzenia inwestycji.
Kompleks basenów mineralnych funkcjonować będzie na bazie wody lokalnej z dodatkiem siarki o temperaturze od 28 do 37 stopni Celsjusza.
Obiekt będzie składał się z trzech zespołów. Zespół basenów ze strefy leczniczej, tak krótko mówiąc, będzie to basen z naturalną naszą wodą leczniczą, naszą wodą siarkową, w której będzie można sobie spokojnie siąść i korzystać z dobrodziejstwa leczniczego siarki. I będzie część rekreacyjna basenu, basen rekreacyjny. Będzie to basen o nierównym kształcie, z różnymi atrakcjami wodnymi typu leżanki, gejzery, kaskady i tym podobne. Oczywiście będzie również część dla małych dzieci, czyli basen z atrakcjami dla naszych milusińskich. Całość otoczona gastronomią, będzie bar mokry, bar suchy, tak żeby każdy mógł korzystać sobie bez względu, w której części się znajduje. Będzie zespół odnowy biologicznej, czyli strefa saun i tym podobnych urządzeń, solarium, krioterapię, groty solne, ale jeszcze będzie też basen zewnętrzny. Basen zewnętrzny może nieduży, ale on w granicach rzędu 180 metrów kwadratowych.
Będzie to basen sezonowy, bo wiemy, że u nas warunki pogodowe nie pozwalają w pełni wykorzystać w cały rok taki basen, bo to nie są wody termalne, ale na pewno umili również wypoczynek. I myślę, że każdy, kto przyjedzie, znajdzie tam coś dla siebie.
Całkowity koszt projektu to prawie 20 milionów złotych, z czego 8 milionów stanowi unijne dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Dzięki inwestycji w Solcu Zdroju powstanie 40 nowych miejsc pracy. Zakończenie budowy świętokrzyskiego SPA planowane jest na styczeń 2013 roku.